Na mój znak. Jeszcze raz? Czy, ale może nie...
Siemaneczko, gdzieś tam na Instagramie mnie oznaczaliście z występu mojego na konferencji z face to face z Wojtkiem, gdzie takie face to face w ogóle tak z dupy ktoś tam krzyknął, żeby wyszło. No i wyszło, spoko. Tylko o co mi chodzi? O to, że wyglądam na małego przy Wojtku w jakiejś kamerze, a nie jest tak. Na żywo stoję z gościem i tak nie jest. I to i dużo ludzi też to mówi, że nie ma aż tak różnicy, także żebyście się nie, nie dali nabrać, bo aż takiej przewagi to, to nie ma. Yy... Kamera, nie? Kamera. Czy ja wiem? Ja nie mam pojęcia, czemu to tak kurwa wychodzi. Za chuja, nie wiem czemu to tak wyszło, w ten sposób w ogóle. Może za daleko stałem. Fakt, jestem drobniejszy, ale wydaje mi się, że po prostu stanąłem za daleko, bo tam kurwa śmiechy. Tak, ja myślałem, że już koniec, że już zawijamy się, bo już tam mówi końcowe te przemowy pan Pawłowski. A tu jeszcze coś ten, niby kurwa idziemy, ale jednak nie idziemy. No i chuj, tak. Dobra, jebać to. Jebać to. Za tydzień, za tydzień bitwa. Za tydzień bitwa. Wojtek, łozjebie cię. E, wyślijcie mi proszę jakieś swoje screeny z tego face to face, bo to nie jest, mówię wam, gość nie jest, kurwa, nie ma takiej przewagi nade mną, aż tak dużej, wzrostu czy, czy, czy wielkości ciała. No nie ma aż takiej, kurwa, przecież stoję przy nim normalnie, kurwa, widzę, gdzie bym go zajebał na łeb, no.
Dobra, sytuacja została rozkminiona. Powiem wam tak. Kasjusz, Boxdel cały czas zwracali uwagę Wojtkowi, żeby tak się nie napinał, jak chodzi. Dwa. Gość kurwa występował w Warsaw Shore. Zna doskonale się na ustawieniu się idealnie pod kamerę. Z- stanął kurwa bokiem, nie? Klatą do przodu, do kamery stanął. A ja stałem sobie kurwa zwyczajnie, no na, na chillku, tak? Wyjebany, zmęczony tą całą konferencją. Mówię wam, nie ma między nami jakiejś kurwa wielkiej różnicy. Takiej, że wyjdę, wypierdoli mi bombę i zgasnę. <laughs> No tak to nie, nie ma szans, nie patrzcie na to tak, bo tak nie jest. Gość jest kurwa magikiem. Gość jest magikiem, człowieku pod kamerę się ustawia, bo ma talent do tego, bo robił to długo. A ja nawet łokcia nie wyprostowałem, a on na chama długą łapę kurwa wyprostował, jeszcze se stanął klatą do przodu. To jest cwaniak. To jest kurwa cwana bestia. Ale nie no, nikt się tutaj do mnie nie, nie spierdala, tylko ja zauważyłem coś, co mnie, no mnie to trochę kurwa boli. Ja nie lubię źle wypadać kurwa na, na kamerze. Tylko o to chodzi, że jak ja tam jestem, to ja mam wyjebane w to. <laughs> Ja, i mnie to tylko walka interesuje. Samą konferencję to ja mam w chuju.
A nie kurwa jestem jak nikt.
Сколько можно об этом говорить?
Moje źrenice piekła od wewnątrz. Mam dzwonki zawyją na lekcjach. Pojebanego jak ktoniczna bestia, wykręconego na bębnach, wystraszonego jak bezradny mesjasz, gdy dżihad za... Szansę ja wolałem pić. Ja jestem nikim, a nie kurwa jestem jak nikt. Kiedy zabraknie, a nie kurwa jestem jak nikt.
Сколько можно об этом говорить?
Tak sobie pomyślałem, chuj w to, kto jest tam większy, mniejszy. I tak go dojebie, i tak go dojebie, i to zrobię to dla was. Dziękuję bardzo, że mi kibicujecie, żółwik.